Kąpiel dziecka to ogromne wyzwanie dla rodziców. Każdy rodzic boi się tej pierwszej kąpieli. Zwykle otaczamy się osobami, które mogą nam w tym pomóc. Jak i kiedy zacząć kąpiel? Na pewno warto zacząć ją jak najszybciej, nie bać się. Ta pierwsza kąpiel powinna być krótka, yy, ciepło, miło i przyjemnie. Naprawdę ogromne wyzwanie. Pamiętajmy, żeby otoczenie, w którym kąpiemy, było przyjazne, czyli małe, nie za duże, nagrzane do odpowiedniej temperatury, czyli dwadzieścia pięć stopni mniej więcej temperatura powietrza, no i ciepła woda. Jak dużo tej wody? Jeżeli mamy wanienki, a każdy z nas ma, może to być pierwsza wanienka dla noworodka, która jest zwykłą, najprostszą wanienką, jednak ma udogodnienie takie jak stojaczek i lejek pod spodem z odpływem wody. Pamiętajmy, żeby w tej wanience nie było na początek zbyt dużo wody, mniej więcej do połowy ciała dziecka. Dla bardziej bojaźliwych rodziców możemy uzbroić się w akcesoria takie jak leżaczek do wanienki. Ten leżaczek jest stosunkowo nieduży, zajmuje małą przestrzeń. Malucha wkładamy po prostu prawie w pozycji siedzącej, nie może się nam wyślizgnąć z rąk, jest bezpiecznie położony w wanienkę. Alternatywą dla zwykłej wanienki będzie wanienka anatomiczna, która pozwoli kąpać malucha w dwóch pozycjach stosownie do wieku dziecka. Do prawidłowej pielęgnacji skóry dziecka potrzebne są oprócz wody również kosmetyki. Pamiętajmy również o skórze głowy malucha. Możemy zastosować płyn Baby Camp na ciemieniuszkę. Stosujemy ten płyn przed kąpielą. Jakieś dziesięć minut możemy nałożyć niewielką ilość, leciutko wmasować i w trakcie kąpieli delikatnie spłukujemy. W tym preparacie jest witamina E, która przyspiesza gojenie się niewielkich podrażnień na skórze. I w przypadku dzieci, które mają rzeczywiście ciemieniuszkę, jest to bardzo skuteczne. Jak często kąpać takiego malucha i jak często stosować tego typu środek? Przy każdej kąpieli oczywiście. Kąpiel powinna odbywać się przynajmniej co drugi dzień. Dermatolodzy raczej wy-, polecają kąpiel codzienną, tak jak mówię, w przypadkach problemów skórnych. Do całej kąpieli możemy również użyć środków emolientowych i tutaj mamy preparat emolientowy Baby Camp, który wlewamy w niewielkiej ilości do wanienki, w zależności oczywiście, czy dziecko jest większe, czy mniejsze, ta ilość wody będzie odpowiednio większa.
Jeżeli zastosujemy emolient do kąpieli, nie musimy po kąpieli stosować balsamów nawilżających. Niemniej jednak, jeżeli skóra bywa przesuszona, możemy w te miejsca dodatkowo posmarować ciało. Pamiętajmy, aby po kąpieli dziecko miało dokładnie osuszoną skórę. Osuszanie nie polega na wycieraniu, tylko na delikatnym dotykaniu i otulaniu ręcznikiem. Do codziennej pielęgnacji malucha bardzo przydatne są również przewijaki. Ważne, żeby przewijak był z dobrego materiału, takiego, który będzie łatwy w utrzymaniu czystości. Ważne, żeby były zabezpieczone boczki tego przewijaka, tak żeby maluch był bezpieczny. Czasem w niektórych przewijakach są zainstalowane kołeczki od dołu umożliwiające nakładanie tego przewijaka na meble po prostu podręczne. Jednymi z ciekawszych są takie, które mają elementy z bajek, ale również miarki do obserwacji wzrostu naszego malucha.